Dzień dobry moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie, co się wydarzy w weekend. Robię to czytanie z intencją największego dobra moich cudownych widzów. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie, co się wydarzy dla moich wspaniałych widzów podczas weekendu. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie, co się wydarzy dla moich widzów podczas weekendu, co do nich przyjdzie w ten weekend. Zobaczmy, moi kochani. Z przełożenia, moi kochani, Wy możecie nie wiedzieć czegoś odnośnie jakiejś osoby, jakiejś sytuacji. Tu mogą mieć miejsce jakieś tajemnice, sekrety przed Wami, ale również, moi drodzy, bo to jest energia teraźniejszości, to Wy możecie być taką tajemnicą dla kogoś, czyli ktoś z Waszego otoczenia może nie mieć jasności, co Wy myślicie, co u Was w ogóle się dzieje i tak dalej, i tak dalej. To może iść oczywiście w dwie strony. Ponadto, moi drodzy, słuchacie głosu swojej intuicji na tu i na teraz. Ok, i zobaczmy ogólną energię na weekend. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie, co przyjdzie dobrego do moich widzów, ogólnie co do nich przyjdzie. Co tutaj nam się pokaże dla Was. Wypadły 4 energie, ale je zostawimy. Moi drodzy. Ok. Powiem Wam tak. Jeśli ktoś z Was rozstał się z jakąś swoją stałą partnerką lub ze stałym partnerem, to ja tu widzę ewidentnie taką energię, moi kochani, że wy, moi drodzy, gdybyście tylko tego chcieli, to jest tutaj szansa na pojednanie, na jakieś powroty.
Ewidentnie tu widzę, moi kochani, taką sytuację. Dlaczego? Dlatego, że mamy tu, jakby nie patrzeć, energię zakończenia, czyli niedawno musieliście się generalnie rozstać ze swoim partnerem, byłym już teraz, ze swoją partnerką, również już byłą, ale ta osoba cały czas chciałaby pojednania pomiędzy wami, czyli powrotu do relacji i chciałaby, żeby zapanowała harmonia pomiędzy wami, na powrót zapanowała równowaga pomiędzy wami. Oczywiście wybór pozostawiam wam. Jakkolwiek, abstrahując już od romantycznych relacji, to widzę tu po prostu sytuację, gdzie wy, moi kochani, mogliście niedawno zakończyć właśnie jakąś relację, jakąś sytuację. Wróciliście już mentalnie do swojej równowagi. Jakkolwiek, no cały czas tu jest sytuacja, że ktoś, to nie musi, właśnie abstrahując od relacji romantycznych, to nie musi być koniecznie, słuchajcie, były partner, była partnerka, ale być może jakiś przyjaciel, przyjaciółka, ktoś z rodziny. No ewidentnie ktoś chciałby tutaj jakiegoś pojednania, powrotu do równowagi z wami. I to widzę tutaj na tu i na teraz, na ten weekend w sensie, w energii teraźniejszej, w takiej, pardon, w energii ogólnej. Alright. I teraz zobaczmy już na poszczególne sfery. Zaczniemy praca, finanse. Wiem, że jest weekend, <laughs> niektórzy nie pracujecie, moi kochani, jakkolwiek nie wszyscy. Więc ten przekaz jest dla osób, którzy są zainteresowani sprawami zawodowymi i finansowymi. Alright, zobaczmy na ten weekend, jak tutaj się pokaże sytuacja. Wyskoczyło wszystko samo od razu, nawet nie zdążyłam dobrze potasować, ale widzicie, bardzo piękne energie. Moi kochani, przede wszystkim to ja tu widzę sytuację. Dajcie chwilę, moi kochani, bo widzę, że ta światło się tutaj trochę odbija nam. Dajcie moment. No dobra, wyłączymy tą lampę. W Polsce mam totalnie tą, wiecie, lampę ringową i nie ma nigdy problemu z oświetleniem. Tu mam taki stojak, który jest super. Taki właśnie podróżny, jakkolwiek, no z tym oświetleniem średnio. No w każdym razie, moi kochani, co ja tutaj widzę, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe, to to, że wy bardzo dużo rozmyślacie na temat spraw zawodowych, finansowych. Bardzo w was dużo zdrowego rozsądku.
Mogliście odciąć się od jakiejś niesprzyjającej sytuacji dla Was. W ogóle generalnie to działacie z ogromnym sprytem, zdobywacie informacje na temat spraw zawodowych, finansowych, czyli po prostu jeśli szukacie jakiejś nowej pracy, bo odcięliście się od starej, no to zdobywacie wiadomości na temat nowego pracodawcy ewentualnego, na temat nowej pracy i tak dalej. Bardzo dużo sprytu, takie działanie ze sprytem. Jesteście gotowi na jakieś nowe doświadczenia, moi kochani, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, finansowe. Tutaj jest gotowość na wszelkiego rodzaju wyjazdy zagraniczne, też tutaj to widzę, czyli praca za granicą, niektórych z Was będzie interesowała. I wiecie, co tutaj widzę jeszcze? Bardzo fajną energię spełnienia Waszych wszystkich marzeń, pragnień i potrzeb, czyli generalnie dzisiaj, jutro, <laughs> dla osób, które pracują w weekend, jakieś tutaj szczęście do Was przyjdzie. W ogóle nie stracicie wiary i nadziei, że to, co robicie, po prostu odniesie sukces, że spełnią się Wasze, słuchajcie, marzenia, pragnienia odnośnie spraw zawodowych, finansowych. Oczywiście niekoniecznie tu i na teraz, ale generalnie w przyszłości. Wy tej nadziei, wiary nie tracicie i w ogóle rzecz jasna, jakieś dobre wydarzenia mogą do Was przyjść odnośnie spraw tutaj tych zawodowych, finansowych. Czyli generalnie bardzo ładna energia, moi kochani. I teraz zobaczmy zatem miłość. Miłość single, singielki. Witam Was, moi drodzy. Zobaczmy, co tutaj się dla Was pokaże. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie dla singli, singielek. Co tutaj się dla nich pokaże na ten weekend. I tu już z mety od razu zagranica nam wyszła. Niektórzy z Was mogą mieć jakiś kontakt z osobą z zagranicy lub być za granicą gdzieś i kogoś być może poznacie. Ale zaraz zobaczymy, co dalej. Generalnie spełnienie, zadowolenie, dużo pasji, namiętności, takiego działania z ogromną odwagą. Czyli jeśli jesteście singielkami, singlami, to nie brakuje Wam absolutnie pewności siebie. Tutaj jesteście po prostu osobami, które są odważnie idą przez życie z taką pewnością siebie, niebywałą pewnością siebie. Przy tym wszystkim otoczenie, czyli ci potencjalni kandydaci, potencjalne kandydatki postrzegają Was jako kogoś bardzo seksownego, bardzo takiego, słuchajcie, gorącego, bardzo ponętnego, ale również pewnego siebie i odważnego, pewną siebie odważną. Także bardzo fajnie, no ale cóż to nam jeszcze pokaże tutaj, pokażą tę energię. Moi kochani, tą osobę, z którą może być jakiś kontakt, to mogliście ją poznać poprzez pracę. Wy już ją mogliście poznać, ewentualnie dzisiaj ją jeszcze poznacie lub jutro. Nie wykluczam takiej możliwości, rzecz jasna. Jakkolwiek ta osoba, z którą możecie mieć coś do czynienia w ten weekend, może być z zagranicy, mogliście już ją poznać poprzez pracę lub na terenie pracy lub poprzez pracę. I tutaj, moi drodzy, będzie jakiś kontakt pomiędzy Wami. Bardzo fajne energie, takiego zadowolenia, szczęścia, spełnienia, bardzo dużo chemii i pasji. No super energię <laughs> dla singli, singielek. I zobaczmy, co dalej. W sensie dla par. Witam Was, moi kochani związkowcy. I zaraz zobaczymy, co tutaj dla Was się pokaże na ten weekend. Ups. Dajcie chwilę. O. Ok, i jedziemy. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie dla związkowców na ten weekend. Co nam tutaj wypadło? No, piękna energia. Dobrze, i zobaczmy. Moi drodzy, dla związkowców, dla osób w stałych relacjach widzę tutaj, że będzie pomiędzy Wami a Waszą stałą osobą bardzo dobra komunikacja. Tu jest dalej chęć rozwoju pomiędzy Wami, snucie wspólnych planów na przyszłość, bardzo, bardzo, bardzo dużo zaangażowania w Waszą relację, przepiękna energia. Ponadto same fajne energie. Po pierwsze, możecie się udać ze swoją stałą osobą na jakąś randkę, moi drodzy, lub po prostu wyjść z nią na jakieś spotkanie. Mamy tu generalnie rzecz biorąc bardzo dobre jakieś wiadomości, jakieś wydarzenia odnośnie Waszej relacji, dużo czułości, ciepła, Randki, spotkania, świetna komunikacja. No oczywiście zakochanie dalej Was jest, czyli dalej czujecie te motyle w brzuchach. I tu mamy jakiś, słuchajcie, również nowy początek pomiędzy Wami. Być może pozostawiliście jakieś cięższe chwile pomiędzy Wami. W zasadzie to mogę to założyć, dlaczego ten as kielichów. Ale zakochanie, miłość, akceptacja, szczerość, bardzo dobre porozumienie, jakieś dobre wydarzenia, dobre nowiny. Moi drodzy, świetna energia. To również, słuchajcie, odnośnie stałych relacji, jakieś zaręczyny, śluby i tego typu energie. Może ktoś się komuś oświadczy, dajcie <laughs> znać w razie czego, albo ktoś z Was bierze akurat dzisiaj ślub. Zobaczmy ten as kielichów. Dlaczego as kielichów? Co dla niektórych z Was, moi kochani, to może być generalnie sytuacja, gdzie jakiś nowy początek pomiędzy Wami nastąpi po jakichś cięższych chwilach. Gdzieś, gdzie jakaś sytuacja mogła być bardzo toksyczna pomiędzy Wami. Ale również, moi drodzy, no w Waszej relacji nie brakuje tej chemii, tego pożądania, namiętności. Ktoś tutaj z Was może mieć taką obsesję na punkcie swojej stałej osoby, z którą to w ogóle mogliście nie mieć jakiegoś kontaktu, jakieś było zdystansowanie. Ale moi kochani, tutaj finalnie widzę bardzo piękną energię, energię spełnienia, zadowolenia, szczęścia i miłości. To oczywiście mówię teraz stricte do osób, ten przekaz jest do osób w relacjach, które mogły mieć jakieś cięższe chwile i zdecydowały się na powrót do swojej osoby, to znaczy na poprawę relacji pomiędzy wami, wyjście z tego zdystansowania. Rzecz jasna nie mówię do osób, które zdecydowały się na bycie singlem, singielką. I zobaczmy sprawy rodzinne, przyjacielskie. Co nam się tutaj dla Was, moi kochani, pokaże. Zobaczmy. Proszę Was, moi kochani duchowi przewodnicy, o przesłanie rodzina, przyjaciele dla moich cudownych widzów.
Jakieś gwałtowniejsze energie, ale zobaczmy. Moi drodzy, bardzo dużo wsparcia pomiędzy Wami a kimś z rodziny. Bardzo dużo miłości, macie jakąś wspierającą, kochającą osobę lub osoby, rzecz jasna. Ponadto tutaj możecie na ten moment, w ten weekend próbować, słuchajcie, żeby wejść w taki balans, próbować złapać tą harmonię. I to nie z tą osobą, z jakąś konkretną osobą z rodziny, z przyjaciół, tylko po prostu wy sami będziecie próbowali złapać z taką emocjonalną harmonię. I moi kochani, tutaj będzie dużo analizowania, dużo jakiejś szczerej komunikacji z kimś z rodziny, z kimś z przyjaciół. Uwaga również na wszelkiego rodzaju plotki. Alright, i teraz zobaczmy problem sytuacji. Jaki problem sytuacji na dzisiaj, na jutro, czyli generalnie na weekend. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przesłanie, jaki problem sytuacji. My goodness, aż tyle, serio? Alright, ale to jest świetnie. Teraz tak, może zacznę od tego, że w problemie tu będzie wyjście z takiego jakiegoś rozmarzenia, z jakiejś iluzji. Ponadto wyjście z bardzo ciężkiej energii, kiedy ktoś z Was nie widział jakiegoś rozwiązania, nie było tutaj żadnej wygranej, jakiś bardzo ostry konflikt. Tu będzie wyjście z takiej sytuacji. Okay. I wyjście generalnie z takiej emocjonalnej nędzy, z takiej bardzo ciężkiej sytuacji, pardon, z takiej bardzo ciężkiej energii braku, jeśli nawet chodzi o sprawy finansowe, jak najbardziej również, ale również takiego braku kogoś, czegoś, takiego braku emocjonalnego stricte. Czyli bardzo dobrze. I zobaczmy, moi kochani, jakie wyzwanie. Jakie wyzwanie? Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o wyzwanie na weekend. Na co należałoby zwrócić uwagę.
Zobaczmy, moi drodzy, na co należałoby zwrócić uwagę, na co powinniście zwrócić uwagę. Tu się pcha rycerz, król buław, ale on jak będzie chciał się pokazać, to się pokaże. O, i zobaczmy. Wyzwania nam dwa wyskoczyły. Zatapianie się w jakimś smutku, w cierpieniu, w jakichś energiach porażki, to będzie waszym wyzwaniem. Jeśli się czujecie z jakichś względów źle, macie jakiegoś doła, jakiś smutek was ogarnął, no to będzie to wasze wyzwanie, żebyście po prostu nie zatapiali się w tej energii cierpienia. Zobaczmy w takim razie, co jeszcze. Brak jakiejś komunikacji z kimś, brak jakiejś szczerej rozmowy z kimś może być wyzwaniem. Jakkolwiek, no jeśli ktoś z Was nie wyzwaniem, no to wiecie, no oczywiście to może być wyzwanie, ale pod warunkiem, że dwie strony tej komunikacji chcą. No bo jeśli Wy sobie tego nie życzycie, jakiejś komunikacji z jakąś konkretną osobą, no to w tym momencie przestaje to być wyzwaniem. To może być wyzwanie dla kogoś, ale nie dla Was. Generalnie, moi drodzy, brak takiego zdrowego rozsądku, impulsywne działania, to są tutaj wyzwania. Wyzwanie na weekend, brak komunikacji generalnie z kimś, brak szczerej rozmowy. I zobaczmy, co pomoże na weekend dla moich cudownych widzów. Co nam tutaj, słuchajcie, wyskoczyło? No proszę, żebyście, moi drodzy, parli do przodu z ogromną odwagą, z przebojowością, z pewnością siebie. Niektórzy z Was dobrze by było, żeby wybrali się po prostu na jakąś wycieczkę, na jakiś wyjazd, odwiedzili kogoś, słuchajcie, bo tutaj to oczywiście pokazuje mi się również odwiedziny, więc jeśli chcecie kogoś odwiedzić, to jak najbardziej. Co pomoże również, to to, żebyście wyszli z jakiejś stagnacji, która być może ogarnęła Was ostatnimi czasy. I zobaczmy, moi drodzy, rada na tą sytuację. Jaka rada?
No proszę, patrzcie, widzicie, ten król buław chciał się nam pokazać. Dajcie chwilkę, bo mi tutaj się to nie podoba, że nie widzicie wszystkich kart. Moi kochani, ten król buław się chciał pokazać i zobaczcie, pokazał się nam na sam koniec. I co to znaczy jako rada? Żebyście działali tak jak tutaj z tym rydwanem, co pomoże, w sumie zbliżona energia. Działajcie z ogromnym powerem, z pewnością siebie. Nie traćcie tej pewności siebie, choćby nie wiem, co się działo. Waliło, paliło, wy tej pewności siebie nie traćcie. Moi drodzy, bądźcie odważni, również zadbajcie o jakąś dobrą komunikację z kimś i moi drodzy, bądźcie kreatywni w działaniu. Ja Wam życzę fantastycznego weekendu, ściskam Was, pozdrawiam, buziaczki. A i jeszcze zanim tak z Wami się zupełnie pożegnam, to nie zapomnijcie, kochani, o lajkach, subskrypcjach, udostępnieniach, komentarzach. Bez tego nie mogę rozwijać kanału, więc liczę na Was, kochani. Trzymajcie się i cudownego weekendu Wam życzę.